Dzień dobry, kochani. Widzicie te dzieci? One są proste. Nie są skomplikowane. Jak masz dzieci, to czy one, odpowiadając ci tak, mają na myśli nie? One są proste. Jezus powiedział, że mamy być jak dzieci. Mamy być prości. Zobaczcie, ten chłopiec driftuje w laczkach na betonie. Ja tak nie potrafię. Bardzo fajnie to wygląda. I to jest proste. Kochani, zbawienie jest proste. Wystarczy, że przyjmiesz ofiarę Jezusa za wystarczającą. Że przyjdziesz do Niego i powiesz: Jezus, ja nie chcę żyć z tym życiem, które teraz wiodę. Ja nie chcę żyć w tym bagnie. Ja porzucam wszystkie swoje poglądy i chcę pójść za Tobą. Jeśli przyjdziesz z serducha prosto do Jezusa, to jesteś zbawiony. Jeśli uznasz Go Panem i Zbawicielem, będziesz zbawiony, bo tak mówi Biblia. Nie wierzysz mi? Otwórz list do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset dziewiąty. Jeśli ustami swymi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, zbawiony będziesz. Zbawiony będziesz. Sprawdź mnie w swojej Biblii, bo być może myślisz, że mam jakąś swoją. To ty otwórz swoją i zobacz, co tam masz napisane. Zbawienie nie jest z uczynków, ale jest za darmo, z łaski przez wiarę. Co to znaczy? Bóg w swojej miłości tak okazał łaskę, że dał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który przyszedł na tą ziemię. Umarł. Poniósł cały twój grzech, twój i mój, i każdej osoby, na siebie. Zmarł tam na tym krzyżu, a następnie wstał z martwych. I każdy, kto w Niego wierzy, i każdy, kto wierzy w to, co On dokonał, zbawiony będzie, zbawiony będzie. Tak mówi Biblia. Kochany człowieku, nie wiem, czy ty chcesz być zbawiony, ale dzisiaj już wiesz, że jedyną opcją, aby się dostać do nieba, to jest zawołać ze swojego serca do Jezusa, uwierzyć w to, co On zrobił.
Innej drogi nie ma. I koniec. I teraz, gdy umrzesz, to nie staniesz przed Bogiem i nie powiesz: Boże, ja nie wiedziałem. Nikt mi tego nie powiedział. Teraz już wiesz. A decyzja należy do ciebie. Kochani, ja mam osiemnaście lat. Trzy lata temu podjąłem decyzję, aby pójść za Bogiem. Wiecie, na początku tej drogi ludzie mi mówili: a zobaczysz, wygaśniesz, a to takie, wiesz, to tylko tymczasowe. A wiecie co? Z dnia na dzień jest większy ogień, jest jeszcze większa siła, większa moc w życiu. W każdym aspekcie. W każdym aspekcie. Na przykład jest więcej odwagi. Kochani, trzy lata temu nie stanąłbym tutaj na rynku i nic bym do, do was nie powiedział. Nic bym do was nie powiedział. Wiecie dlaczego? Bo byłem pozamykaną osobą. Miałem czternaście lat. Chciałem popełnić samobójstwo, dlatego że byłem tak zamknięty, że nikomu nie mówiłem o tym, co się dzieje w moim życiu. A dzisiaj stoję tutaj i mówię wam o Jezusie, który wyrywa ze śmierci do życia. To jest Jezus. To jest prawdziwy Król Królów i Pan Panów. To na Jego imię zegnie się każde kolano. To jest moc, to jest potęga, to jest władza. To jest żywy Jezus, to jest żywy Bóg, a nie jakaś religijna popierdółka, farmazon, że trzeba chodzić do kościoła, aby być zbawionym. Zobaczcie, tutaj wali muza, upa, upa, upa. Tam mamy coś innego za ratuszem. Możemy sobie pooglądać trochę sportów. Tu mamy koło, tam mamy katedrę, a tam mamy cerkiew. Myślicie, że te miejsca czymś się od siebie różnią? Nic. W każdym są demony. A wiecie, co Biblia mówi na temat katedr, czy kościołów, czy jeszcze jakichś innych tak zwanych budynków sakralnych? Bóg powiedział tak: nie mieszkam w świątyniach ludzką ręką wybudowanych, ale w każdym, kto we mnie wierzy. I co? I na nic jest cała ta religia, którą nam wkręcano od małego. Na nic jest całe te zasługiwanie. Na nic jest cała ta karma. Na nic są te sakramenty. Wiecie, kochani, ja byłem wychowany w religii katolickiej. Chodziłem do kościoła, myślałem, że jak będę miał wszystkie sakramenty, nie będę miał grzechu ciężkiego, to będę zbawiony. Będę w ogóle taki piękny w oczach Boga. Tylko wiecie, chodząc do tego kościoła, super, wyspowiadałem się, jestem bez grzechu.
Ale co z tego, jak nie mam pewności zbawienia? Wychodzisz ze spowiedzi, wychodzisz z kościoła, idziesz do domu i czy gdybyś w tej sekundzie umarł, czy idziesz do nieba? Czy jesteś tego pewny? Nie możesz być pewny, ha, bo się nie da w taki sposób pojednać z Bogiem, chodząc do spowiedzi i robiąc jakieś dziwne rzeczy. Z Bogiem łączysz się na pułapie serca. Serca. Twojej decyzji. Chcę Ciebie, Boże, albo Ciebie, Boże, nie chcę. Ja chodząc do kościoła, szukałem Boga. Ale co z tego, jak nie chciałem całego swojego życia poddać pod panowanie Jezusa. Tak, tak, Boże, ja Ciebie chcę w niedzielę o czternastej do piętnastej. A co o szesnastej? A co w poniedziałek i we wtorek i przez cały tydzień? Po co mi jesteś, Boże, tak? No widzisz, i to jest to. I to jest religia. Raz na tydzień do kościółka, odklepane, zaliczone, ptaszek postawiony, git. A cały tydzień już tam jak leci. Ale to nie jest życie z Bogiem. To nie jest życie z Bogiem. Kochani, ja mam relację z Bogiem. Jestem święty. I powiem wam coś, nie zasłużyłem na to. Żadnym swoim uczynkiem. Tak naprawdę zasłużyłem na śmierć, jak każdy z nas. Wiecie, bo Biblia mówi, że karą za grzech jest śmierć. Za grzech. Jeden grzech. Nie dwa grzechy. Za jeden grzech karą jest śmierć. Ale ja przyjąłem za darmo to, co Jezus zrobił dla każdego. Wziąłem to jak prezent. Zobaczcie, jak dziecko dostaje prezent. To ono go bierze i się cieszy. Ale jak się cieszy? Jest taki zamknięty. O, dziękuję, panie. Eee. Czy skacze ze szczęścia? Super, ale mam prezent. Ja kręcę jakiś samochód. Będę sobie jeździł po dywanie. Będę kopał w piaskownicy. Zależy, co dostawaliście. Ja dostawałem samochodziki. Super jest nowy samochodzik. A jeszcze lepsze jest zbawienie. I taki prezent, kochany człowieku, dzisiaj przed tobą stoi. Tylko co z nim robisz? Co robisz z tym największym prezentem, który w całym wszechświecie został postawiony przed tobą? Co z tym robisz?
Co robisz? Czy bierzesz to? Czy żyjesz tym? Czy chcesz tego? Czy mówisz, po co mi ten prezent? Co ty mi tam, Jezus, tam jakąś barierę wciskasz? Widzisz? Tak religia to powykrzywiała, że ludzie na imię Jezus myślą Kościół. Jak zapytasz człowieka, czy wierzysz w Jezusa, to ci odpowie, tak, chodzę do Kościoła. Tylko widzisz, to nie ma nic wspólnego z Bogiem. To, że chodzisz do Kościoła, że nawet głosisz Ewangelię, to nie ma nic, znaczy, to nie ma nic wspólnego z tym, że żyjesz z Bogiem, z tym, że jesteś nowonarodzony, z tym, że masz relację żywą z Bogiem. A pojednać się z Bogiem dzisiaj może każdy. Tak jak powiedziałem, prezent przed tobą stoi. Tylko co z nim robisz? Kochani, mądrych decyzji. W całym tym prezencie mamy uzdrowienie, mamy uwolnienie, mamy zbawienie jako pójście do nieba, mamy uratowanie od biedy. Czy te rzeczy dzisiaj manifestują się w twoim życiu, jeśli uważasz się za wierzącego? Czy to masz? Czy tym żyjesz? Czy to widzisz? Jak nie, to pokuta. A pokuta, kochani, to też nie ma nic wspólnego z pójściem do spowiedzi, odklepaniem dziesięć razy zdrowaś Mario i jakieś inne rzeczy. Pokuta to jest zmiana myślenia. To jest zmiana myślenia. To jest Boży plan dla ciebie, abyś zmienił myślenie i miał się doskonale. Kochani, jeśli ktokolwiek z was ma problem zdrowotny, psychiczny, duchowy, przyjdź tutaj, nałożę na ciebie ręce albo któryś z moich przyjaciół i zostaniesz uzdrowiony na mocy imienia Jezus. Bo na imię Jezus zgina się każda choroba, ucieka każdy demon,
Ravasaya baba tekeneva erase io trova baba Lare kevera masaya vardia truardeha.
bo to jest potężne imię, a nie religijna popierdółka. To jest żywy Bóg, który chce dla ciebie dobrze i tylko dobrze.
Ekana severe sharia severe vesendere vesia varwan.
Ale co ty, kochany człowieku, z tym robisz?
Kera vara veseya
To zależy tylko od ciebie. Dzisiaj wybierzesz życie z Bogiem, błogosławieństwo, siłę, moc, zdrowie.
severe kedia sere
Albo całą, całe przekleństwo, całe te bagno, cały ten szlam. Wybierz mądrze, wybierz życie, aby żyć, wybierz Jezusa, aby żyć wieczne, bo innej drogi do nieba nie ma. Nie dostaniesz się jakimiś, jakimś tylnym wejściem, bo takiego nie ma. Przez Maryję nie dostaniesz się. Przez przyjaciółkę też się nie dostaniesz. Tylko przez Jezusa. Amen.
Amen.